Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czego doświadcza dusza, o której wszyscy zapomnieli? Dusza bez modlitwy, bez zapalonej świecy, bez ofiarowanej mszy, zamknięta w mrocznej ciszy wieczności. W tym momencie, gdy słuchasz tych słów, tysiące dusz cierpi nie tylko z powodu procesu oczyszczenia, ale z powodu najgorszego bólu, bólu zapomnienia. Ojciec Pio, święty, który rozmawiał z duszami czyśćcowymi, opowiedział o czymś, co wstrząsnęło jego sercem do głębi. Pewnej nocy, gdy modlił się w swoim klasztorze w San Giovanni Rotondo, zobaczył coś, co zmieniło jego rozumienie świata duchowego na zawsze. Zobaczył duszę, ale nie taką, jaką możesz sobie wyobrazić. Ta dusza była pogrążona w gęstej mgle, z twarzą przepełnioną cierpieniem i oczami błagającymi o coś, czego nikt jej nie dawał od lat. Jeśli wierzysz w moc modlitwy za duszę w czyśćcu, napisz w komentarzu: Święty Ojcze Pio, módl się za duszami zapomnianymi. Dzisiaj zdradzę Ci, co ta dusza powiedziała Ojcu Pio. Słowa, które sprawiły, że święty całą noc spędził na kolanach, ze łzami w oczach, modląc się za tych, o których świat zapomniał. Ta wiedza może całkowicie zmienić Twoje rozumienie życia po śmierci i dać Ci moc, by przynieść prawdziwe ukojenie tym, którzy czekają na Twoje modlitwy. Ojciec Pio nie był zwykłym kapłanem. Jego ciało nosiło stygmaty Chrystusa, rany, które krwawiły przez 50 lat, naznaczając go jako człowieka wybranego do szczególnej misji. Nie każdy wie, że jednym z najbardziej niezwykłych darów ojca Pio była zdolność widzenia i rozmawiania z duszami czyśćcowymi. Potrafił je dostrzegać, słyszeć ich głosy, rozumieć ich cierpienie. Nie były to dla niego abstrakcyjne koncepcje teologiczne, ale realne spotkania, które często odbywały się nocą w ciszy jego skromnej celi. Pewnego wieczoru, gdy modlił się przed krucyfiksem, ojciec Pio poczuł przeszywający chłód. Powietrze wokół niego zgęstniało, a w kącie pokoju pojawiła się postać mężczyzny. Nie była to zwykła zjawa, ale dusza przepełniona cierpieniem, o twarzy wykrzywionej bólem tak głębokim, że ojciec Pio później wyznał, że nigdy nie widział takiego smutku w ludzkich oczach. Ta dusza należała do człowieka, który zmarł 20 lat wcześniej, a jego rodzina zapomniała o nim. Nie ofiarowywano za niego mszy, nie odmawiano modlitw, jego imię nie było wymawiane przez usta żyjących. Ojcze Pio, powiedziała dusza głosem, który brzmiał jak szelest suchych liści. Jestem zapomniany.
Moje dzieci już nie pamiętają mojego imienia. Nikt nie zapala za mnie świecy, nikt nie ofiarowuje komunii, nikt nie odmawia różańca. Moje cierpienie nie jest tylko oczyszczeniem, ale samotnością, która pali mocniej niż ogień czyśćcowy. Jestem uwięziony w czasie oczekiwania, a nikt nie wysyła mi kropli wody, by ugasić moje pragnienie. Te słowa wstrząsnęły ojcem Pio do głębi. Upadł na kolana i spędził całą noc na modlitwie, wylewając łzy za te dusze i za wszystkie inne zapomniane dusze. Zrozumiał, że czyściec nie jest tylko miejscem oczyszczenia, ale również głębokiej tęsknoty za Bogiem. Tęsknoty, która pali mocniej niż jakikolwiek ogień. To, co najbardziej go zszokowało, to nie cierpienie samo w sobie, ale obojętność żyjących, cisza tych, którzy powinni pamiętać, pośpiech życia, który grzebie pamięć. Od tamtej nocy ojciec Pio poświęcił specjalną część swojej posługi modlitwie za dusze czyśćcowe, szczególnie za te zapomniane. Mówił do swoich duchowych dzieci: dusze czyśćcowe są jak żebracy, którzy nie mogą sami sobie pomóc, ale całkowicie zależą od naszej miłości i miłosierdzia. Każda modlitwa za nich jest jak kropla wody dla spragnionego, jak promień światła w ciemności. Jeśli głęboko poruszyły cię słowa ojca Pio o duszach czyśćcowych i chcesz nauczyć się, jak skutecznie im pomagać, przygotowaliśmy dla ciebie coś wyjątkowego. Nasza książka elektroniczna Duchowe sekrety świętego Ojca Pio zawiera potężne modlitwy, medytacje oparte na jego naukach oraz praktyczne porady, jak wzmocnić swoją duchowość i skutecznie pomagać duszom w czyśćcu. To nie jest zwykła książka, to duchowy przewodnik, który pomoże ci nawiązać głębszą więź z Ojcem Pio i odkryć, jak jego nauki mogą przemienić twoje życie duchowe. Kliknij link w komentarzach, aby odkryć, jak te nauki mogą przynieść pokój i nadzieję zarówno tobie, jak i duszom czekającym na twoją modlitwę. Nauka katolicka uczy nas, że czyściec jest stanem oczyszczenia dla dusz, które zmarły w łasce Bożej, ale nie są jeszcze całkowicie gotowe na wizję uszczęśliwiającą, czyli na przebywanie twarzą w twarz z Bogiem. Święta Katarzyna z Genui, która miała mistyczne wizje czyśćca, mówiła, że ból tam jest podwójny, ból ognia oczyszczającego i ból niecierpliwej miłości. Dusze płoną z miłości do Boga, ale wiedzą, że jeszcze nie mogą Go objąć.
W tym stanie nie mogą już pomóc same sobie. Są całkowicie zależne od miłosierdzia żyjących, mszy, różańców, postów, ofiar, odpustów. Każda nasza modlitwa jest jak kropla wody na ogień oczyszczenia. Wyobraź sobie teraz rozpacz duszy, która nie ma nikogo, kto by się za nią modlił. Żyjemy w czasach, gdy wszystko jest szybkie, nawet pamięć. Ludzie umierają i często po pogrzebie są szybko zapominani. Msza w siódmy dzień po śmierci jest dla wielu ostatnim gestem. Potem grób pokrywa się suchymi liśćmi, a imię znika z rozmów. Ale w planie duchowym dusza wciąż czeka. Ojciec Pio mówił: my zapominamy o zmarłych, ale oni nigdy o nas nie zapominają. I dodawał: dusza z czyśćca, która zostanie uwolniona dzięki twojej modlitwie, będzie ci wiecznie wdzięczna i będzie modlić się za ciebie z całym żarem. Tu pojawia się kluczowa prawda. Modlitwa za zmarłych jest aktem miłosierdzia, ale także mądrości. Ci, którzy pomagają, również otrzymają pomoc, gdy przyjdzie ich czas przekroczenia wielkiego progu. Aby zrozumieć, co dzieje się z zapomnianą duszą, musimy zrozumieć, jak działa wspólnota świętych. Kościół uczy nas, że są trzy części Kościoła. Kościół walczący, my na ziemi, Kościół cierpiący, dusze w czyśćcu i Kościół triumfujący, święci w niebie. Jesteśmy zjednoczeni, nierozdzieleni. Gdy ktoś jest pomijany w modlitwie, ta dusza traci część swojej nadziei, pocieszenia, duchowego tlenu. To jak tonący proszący o powietrze, ale nikt nie słyszy. To właśnie widział ojciec Pio. Dlatego mówił: módlcie się za zmarłych, oni was potrzebują, a wy będziecie potrzebować ich. Pewna kobieta, która straciła syna w wypadku, przez wiele lat nie modliła się za niego, pogrążona we własnym bólu. Pewnej nocy zobaczyła go we śnie. Stał w ciemnym miejscu, wyglądał na zmęczonego i smutnego. Zapytała go: synu, co mogę dla ciebie zrobić? On odpowiedział: mamo, modlitwa, tylko o to proszę. Jestem tak spragniony modlitwy, jak spragniony wody jest człowiek na pustyni. Kiedy się obudziła, zaczęła codziennie uczestniczyć we mszy świętej za duszę swojego syna. Rok później znów zobaczyła go we śnie. Tym razem stał w jasnym miejscu, uśmiechał się i wyglądał na spokojnego. Powiedział: dziękuję, mamo, każda twoja modlitwa przybliża mnie do światła. Ojciec Pio wielokrotnie podkreślał, że dusze uwolnione z czyśćca stają się potężnymi orędownikami. Mówił: one nie zapominają dobra, które im wyświadczono. Pomagają w pokusach, chronią w trudnościach, wypraszają nadzwyczajne łaski.
Oznacza to, że modląc się za nieznaną duszę, możesz zyskać przyjaciela w niebie. Jest coś bardzo smutnego, co musi zostać powiedziane. Gdy nie modlimy się za naszych zmarłych, odmawiamy im największego gestu miłości, jaki można ofiarować. Współczesny świat rozprasza nas próżnościami, wiadomościami, mediami społecznościowymi. Ale kto pamięta o duszy babci, wujka, sąsiada? Kto ofiarowuje różaniec za ofiary wojen, za tych, którzy umarli samotnie, za tych, których nikt nie opłakiwał? Ojciec Pio mówił, że dusze z czyśćca zbliżają się do osób wrażliwych na modlitwę. Często dają o sobie znać w snach, w nagłych myślach, w uczuciach tęsknoty. Kiedy to się dzieje, jest to zaproszenie z nieba. Módl się za mną. Pewien mężczyzna, który przez wiele lat zaniedbywał modlitwę za swoją zmarłą żonę, zaczął doświadczać dziwnych zjawisk w domu. Przedmioty zmieniały miejsce, słyszał kroki w nocy, a czasem czuł zapach perfum, których używała jego żona. Zaniepokojony udał się do kościoła i opowiedział o tym kapłanowi. Ten wyjaśnił mu, że może to być sposób, w jaki jego żona próbuje przypomnieć mu o potrzebie modlitwy. Mężczyzna zaczął regularnie zamawiać mszę za duszę żony i modlić się codziennie różańcem. Zjawiska ustały, ale zamiast tego zaczął doświadczać głębokiego pokoju i nierzadko czuł, że jego żona mu pomaga, szczególnie w trudnych momentach. Każda modlitwa za duszę w czyśćcu jest jak klucz, który otwiera drzwi do jej więzienia, mówił ojciec Pio. Im więcej modlitw, tym szybciej dusza może wyjść na wolność. Wyobraź sobie, że każda odmówiona przez ciebie modlitwa jest jak promień słońca przebijający się przez ciemne chmury, przynosząc nadzieję i ulgę duszy cierpiącej. Ojciec Pio miał również wizję piekła i kiedyś powiedział: piekło jest pełne dusz, które nigdy się nie spowiadały, ale czyściec jest pełen dobrych dusz, którym nigdy nie pomagano. To przerażające stwierdzenie. Pokazuje, że nawet dusze, które zostały już zbawione, wciąż czekają. Nie mogą pobiec w ramiona Boga i często pozostają tam, czekając na jedno Ave Maria, jedną mszę, mały gest współczucia. Modląc się za duszę w czyśćcu, nie tylko pomagamy im, ale również inwestujemy w naszą przyszłość. Ojciec Pio często przypominał, gdy my zapominamy o duszach w czyśćcu, kto będzie pamiętał o nas, gdy sami tam trafimy? To nie jest egoistyczna motywacja, ale raczej przypomnienie o doskonałej sprawiedliwości Bożej i o znaczeniu obiegu miłosierdzia w duchowym wszechświecie.
Modlitwa za zmarłych nie musi być długa, ale powinna być szczera. Oto konkretne formy pomocy nauczane przez ojca Pio i Kościół. Ofiarowanie mszy za zmarłych, szczególnie w listopadzie. Odmawianie różańca za dusze czyśćcowe. Ofiarowanie odpustów zupełnych. Odwiedzanie cmentarzy i modlitwa przy grobach. Zapalenie świecy z intencją: Panie, przez to światło oświeć zapomnianą duszę, post lub wyrzeczenia w konkretnych intencjach, zapisanie imion zmarłych i odczytanie ich przed obrazem Matki Bożej. Ojciec Pio szczególnie podkreślał znaczenie mszy świętej. Jedna msza święta ofiarowana za duszę w czyśćcu ma większą wartość niż wszystkie modlitwy i ofiary razem wzięte. Jeśli ludzie wiedzieliby, jak potężna jest msza święta w uwalnianiu dusz z czyśćca, kościoły byłyby pełne. Dlatego zachęcał swoich duchowych synów i córki, aby regularnie zamawiali msze za swoich bliskich zmarłych, ale także za dusze, o których nikt nie pamięta. Różaniec był kolejną modlitwą, którą ojciec Pio bardzo zalecał. Mówił, że każde zdrowaś Maryjo jest jak kropla rosy na płomienie czyśćcowe. Zalecał szczególną formę modlitwy różańcowej, dodając po każdej tajemnicy krótką modlitwę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ojciec Pio nauczał również o znaczeniu odpustów. Odpusty są szczególnym darem Kościoła, przez który możemy ofiarować zasługi Chrystusa i świętych za duszę w czyśćcu. Zachęcał do zdobywania odpustów zupełnych, które mogą całkowicie uwolnić duszę z czyśćca, szczególnie w okresie od 1 do 8 listopada, kiedy to Kościół daje nam specjalną możliwość uzyskania odpustu zupełnego za dusze czyśćcowe, za nawiedzenie cmentarza i modlitwę za zmarłych. Warto również pamiętać o praktyce duchowej adopcji zapomnianej duszy. Polega ona na wybraniu jednej nieznanej duszy, za którą będziemy się modlić codziennie przez określony czas, na przykład przez miesiąc lub rok. Ojciec Pio mówił, że takie dusze, gdy zostaną uwolnione, stają się naszymi najwierniejszymi orędownikami w niebie. Pewna włoska mistyczka opowiadała, że usłyszała od duszy z czyśćca: za każdym razem, gdy ktoś modli się za mnie, jest to jak pęknięcie łańcucha. A za każdym razem, gdy jestem zapomniana, jest to jak dodanie kolejnego zwoju do mojej niewoli. Ten obraz mówi wszystko. Ojciec Pio zalecał również praktykę duchowego bukietu dla dusz czyśćcowych. Polega ona na ofiarowaniu przez cały miesiąc różnych modlitw, dobrych uczynków, wyrzeczeń i mszy świętych za konkretną duszę lub za wszystkie dusze w czyśćcu.
Jest to szczególnie wartościowa praktyka w miesiącu listopadzie, który Kościół poświęca pamięci zmarłych. Przed śmiercią ojciec Pio przekazał swoim duchowym dzieciom niezwykłą obietnicę. Powiedział: nigdy nie przestawajcie modlić się za dusze, szczególnie za te najbardziej zapomniane. One są najbardziej wdzięczne, a gdy zostaną uwolnione, pospieszą wam z pomocą. Nie wyobrażacie sobie, jaką moc mają te dusze, gdy dotrą do nieba. Ta obietnica zawiera głęboką prawdę duchową. Dusze, którym pomogliśmy dostać się do nieba, nigdy o nas nie zapominają. Stają się naszymi najgorliwszymi orędownikami, naszymi niebiańskimi przyjaciółmi, którzy nieustannie wstawiają się za nami przed tronem Bożym. Ojciec Pio często opowiadał, jak dusze, które pomógł uwolnić z czyśćca poprzez swoje modlitwy i ofiary, przychodziły później, by podziękować mu i obiecać swoją pomoc. Dusze z czyśćca, mówił ojciec Pio, gdy dotrą do nieba, stają się potężnymi orędownikami. Mogą wypraszać łaski, o które prosimy, chronić nas przed niebezpieczeństwami, pocieszać w smutkach i towarzyszyć nam w naszej ziemskiej podróży. Jest to swego rodzaju duchowy łańcuch pomocy. My pomagamy im w ich cierpieniu, a one pomagają nam w naszych walkach. Szczególnie poruszające było świadectwo ojca Pio o duszach, które nikt nie pamiętał. Mówił, że te dusze są jak sieroty w duchowym świecie, cierpiące podwójnie z powodu oczyszczenia i z powodu zapomnienia. Ale gdy ktoś ofiaruje za nie modlitwę, nawet nie znając ich imienia, te dusze przepełnia ogromna wdzięczność i gdy w końcu dotrą do nieba, szukają tych, którzy się za nie modlili, aby im błogosławić i pomagać. Jedno z najpiękniejszych świadectw pochodzi od kobiety, której ojciec Pio polecił modlić się za nieznaną duszę. Każdego dnia odmawiała różaniec za tę anonimową duszę. Po roku praktykowania tej modlitwy, gdy przechodziła przez trudny okres w życiu, zaczęła doświadczać niezwykłej pomocy i pocieszenia. W modlitwie usłyszała głos: Jestem duszą, za którą się modliłaś. Teraz jestem w niebie i przychodzę ci pomóc, jak ty pomogłaś mnie. Ojciec Pio zwykł mówić: kto pomaga duszom czyśćcowym, ten nigdy nie będzie sam w godzinie swojej śmierci. Jest to obietnica, która daje nam nadzieję i motywację, by nigdy nie zapominać o modlitwie za zmarłych. Jest to również przypomnienie, że śmierć nie kończy naszych relacji.
Ale może je przekształcić w coś jeszcze piękniejszego i silniejszego. Wyobraźmy sobie przez chwilę ten niewidzialny łańcuch miłości i modlitwy, który łączy żywych i umarłych. Nasza modlitwa wznosi się do nieba, a stamtąd jako łaska i miłosierdzie spływa na dusze w czyśćcu. Te dusze, uwolnione dzięki naszej modlitwie, wstawiają się za nami przed Bogiem. A gdy przyjdzie nasza kolej, by przejść przez próg śmierci, te same dusze będą tam, aby nas powitać i pomóc nam w naszej ostatniej podróży. Teraz zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, że już opuściłeś to życie. Twoja dusza jest w stanie oczyszczenia, tęskniąc za światłem Boga. I wtedy czas mija, a nikt już o tobie nie pamięta. Twoje dzieci są zajęte swoimi sprawami, twoje wnuki nie wiedzą, kim byłeś. Przyjaciele również odeszli. A Kościół? Zostałeś zapomniany w głębi tabernakulum, w szufladzie księgi chrztów, w ciszy grobu. Jak byś się czuł? Teraz wróć do rzeczywistości i odpowiedz, czy chcesz to zrobić komukolwiek innemu? Ojciec Pio zaprasza cię dziś do zrobienia trzech rzeczy. Zapal świecę za zapomnianą duszę, odmów Ojcze Nasz i zdrowaś Maryjo za tych, których nikt już nie pamięta i powiedz cicho: Panie, przyjmij tę modlitwę za duszę, która czeka od dawna. I śpij spokojnie, bo być może dzisiaj uwolniłeś duszę z zapomnienia. Modlitwa za zmarłych jest aktem wiary, ale także człowieczeństwa. Kiedy pamiętamy, oddajemy cześć. Kiedy się modlimy, uzdrawiamy. A kiedy ofiarujemy, otrzymujemy podwójnie. Ojciec Pio pokazał nam, że wieczność zaczyna się od małych gestów, że miłosierdzie nie kończy się ze śmiercią i że dusze nie umierają, tylko czekają. Niech w tej chwili, gdy słuchasz tych słów, jakaś dusza z czyśćca uśmiecha się. I niech pewnego dnia, gdy nadejdzie twoja godzina, ona tam będzie, aby powiedzieć: dziękuję, nie zapomniałeś o mnie. Teraz moja kolej, by modlić się za ciebie. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz w komentarzach: modlę się za dusze zapomniane. Twój komentarz pomoże tej ważnej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które mogą pomóc uwolnić dusze czekające na modlitwę. Nie zapomnij również zapalić dziś wieczorem świecy za duszę, której imienia nie znasz. To mały gest, który może przynieść ogromną ulgę. Pamiętaj, że Ojciec Pio obiecał: dusze, którym pomogłeś, staną się twoimi najpotężniejszymi orędownikami w niebie. Nigdy nie zapominaj o tej duchowej wymianie miłości, która trwa poza granicami śmierci i czasu. Wspieraj też nasz kanał, który szerzy te ważne duchowe nauki. Zostaw łapkę w górę, udostępnij to wideo i zostań członkiem naszej duchowej wspólnoty.
Dzięki Twojemu wsparciu możemy dalej szerzyć wiarę i nauki Ojca Pio, docierając do serc potrzebujących duchowego wsparcia i nadziei.